Cześć! Dzisiaj będziemy robili leczo z kiełbaską, cukinią. Może najlepiej zacząć od pokrojenia wszystkich składników w kosteczkę, czyli kiełbaskę, cebulkę, czosnek, paprykę, cukinię, pomidorki już poszedłem na łatwiznę, mam gotowe, pokrojone w puszce. Więc jak sobie wszystko pokroimy w kosteczkę, zaczniemy smażyć. Oczywiście zaczniemy od cebulki, zaraz po niej damy czosnek i kiełbaskę. Więc zaczynamy. Zaczynamy, tak jak wspominałem, od cebulki. Wrzucamy na patelnię. Następnie czosnek. Chwilę smażymy i będziemy wrzucać kiełbasę. Kiełbaska. Cebula nam się ładnie zeszkliła, więc kiełbaska wlatuje. I chwilę również dajemy im, żeby się smakami, zapachami, aromatami połączyły. Możemy przykryć, żeby trochę podusić. Kiełbasę mamy lekko podsmażoną, więc dodajemy paprykę i również zostawiamy dwie trzy minuty pod przykryciem. Następnie przemieszajmy i możemy wrzucać nasze pomidorki. Tak jak wspominałem, ja mam gotowe, pokrojone z puchy. Mieszajmy i tu teraz pojawiają się przyprawy. Oczywiście łyżeczka soli, łyżeczka pieprzu, Majeranku. Majeranku daje taką czubatą, bo bardzo lubimy smak i zapach majeranku oraz oregano. I wszystko dopełnimy czerwoną papryką, żeby było do koloru z żółtą i zieloną. To wszystko mieszamy i zostawiamy ponownie pod przykryciem na jakieś pięć siedem minut. Sprawdźmy nasze danie. Jeżeli uznamy, że jest trochę za gęste, po prostu dolejmy wody. Ponownie wymieszajmy i możemy na sam koniec dorzucić naszą cukinię. Ponownie wszystko ze sobą mieszamy, tak żeby cukinia nam się topiła w tym sosie. I zostawmy pod przykryciem, znaczy gotujmy pod przykryciem dziesięć minut. Sprawdźmy, jak nasze danie. Zapachy piękne. Możemy dodać na koniec pietruchę. Ponownie ze sobą wymieszać i można podawać. Na przykład z chlebkiem, bułeczką. Będzie pasowało idealnie. No. Mam nadzieję, że chociaż trochę smaka narobiłem. Więc jeżeli się podobało, postaw łapkę, zasubskrybuj kanał i obserwuj moje kolejne filmiki. Do następnego, hej!